Hej, cześć, z tej strony Soulson i witam was w kolejnym odcinku z gry The Wolf Among Us. Drugi odcineczek do pierwszego zapraszam, teraz się pojawia u góry w karcie, a my przechodzimy do gry. Słuchajcie, jeszcze na początku, w poprzednim odcinku z Mobile Legends, który był, powiedziałem, że będę na początku pokazywał najciekawsze komentarze, no i tak się stało. Słuchajcie, dzisiaj dwa fajne komentarze, też takie na szybko wybrane, bo nie miałem dużo czasu. Natomiast jest to komentarz Miki Niki, która otwiera nawias i pisze: najciekawszy komentarz, jaki oczy kiedykolwiek widziały. I zamyka nawias. No, jak widzimy, jest to najciekawszy komentarz, więc powiedziałem, że najciekawsze komentarze będę udostępniał. No, a ten jest bardzo ciekawy, bo oczy nie widziały ciekawszego komentarza. A drugi komentarz to jest od Michała Wawryna. Drzewo rośnie u mnie w domu, a trawa na dworze. Dwukropek O. Jestem S, dwie gwiazdki I, cztery gwiazdki Y. Hehe. Edit 1. Change się gra z Windtalkerem. Dzięki za informację, a drzewo to polecam ściąć, bo chyba drzewo nie powinno rosnąć w domu. W każdym razie przechodzimy już do gry, moi drodzy. Pierwsze co, to obczajmy książki, które tutaj są. Obczajmy je i zobaczmy, co tutaj będzie. Co tutaj z książkami będzie? Spójrz na skrzynka pocztowa, okej.
Been a while since I got any mail.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio coś dostałem. A możemy to otworzyć? Możemy otworzyć. Otwórzmy, może coś do nas będzie akurat.
Seventh day in a row.
Siódmy dzień z rzędu nic dla nas nie ma. Okej, a tutaj co mamy? O co tu leży? Big Wolf.
Damn thing fell off again.
Ojoj, plakietka nam odpadła. Spójrzmy na nią i zobaczmy, co tutaj możemy zdobyć. Jakieś cenne informacje może? Chyba nic cennego, dobra. Odwieźmy naszą plakietkę, bo może się komuś przydać, a nam na pewno nie zaszkodzi jej odwiesić. A szkoda, tak biednie wyglądamy.
How much longer is this gonna go on?
No pewnie długo, pewnie długo, bo nikt się za to nie bierze. Dobra, co my tu dalej mamy? Tutaj mamy windę, do windy jeszcze nie chcemy iść. A czy tutaj coś mamy? Nie, poza kanapą nie, nigdzie się nie usiądziemy, więc wracamy, słuchajcie, do naszego strażnika, ale jeszcze go nie budzimy. Zerknijmy jeszcze, co tutaj mamy na zbroi, możemy zobaczyć coś, tak? Co możemy zobaczyć?
Flycatcher needs to dust this guy.
No, powinien, powinien, dobra. A możemy tego dotknąć? Uuu, ale kurzu poleciało. Dobra, idziemy obudzić tutaj kolegę. Może spójrzmy na niego, zobaczmy, co powiem. Nic nie powiem, dobra, porozmawiamy z nim. Porozmawiamy z nim, może coś ciekawego będzie. Nie spójrz. W ogóle sorki, że tak klikam czasami dwukrotnie to samo albo różne inne rzeczy, aczkolwiek jest pewien problem, bo niestety spolszczenie, które wgrałem, solidnie mi uniemożliwia klikanie centralnie w przyciski. Wiecie dlaczego? Bo jak klikam, muszę klikać troszeczkę na prawo, żeby mi się właśnie tutaj odpowiedni dymek kliknął.
Hey, you awake?
Nie. Robił przysiady.
Probably for the best.
Okej, Nie, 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 nie dotykaj zbroja. Nie dotykaj zbroja. Dobra, idziemy do windy i jedziemy do 204, tak? O ile się nie mylę. Sprawdźmy. Gdzie? 204, tak? Tak, Bigby Wolf 204.
Think the sheriff would get a permanent listing.
No dobrze by było. Należałoby ci się Bigby. Dobra, lecimy do 204. Przywołujemy windę i czekamy, aż ona przyjedzie. W międzyczasie sobie zróbmy wieczorne cardio. Okej, wbijamy do windy i jedziemy na górę. Ciekawe, co się tutaj wydarzy. Jestem niesamowicie ciekaw, co się wydarzy. Ktoś biegnie. Bestia.
Bigby, hey, wait up. Have you seen my wife?
Ajaj, zatrzymał nas.
Have you seen Beauty?
Oj, oj, oj. Milczmy.
Motherfucker.
Okej, no milczmy, to najlepsza opcja. Bo nie chcę mu kłamać nigdy. No bo nie lubię kłamać, no ale też nie chcę mówić prawdy i nie chcę wydać pięknej. W księdze baśni pojawił się nowy wpis. Okej, musimy to sprawdzić koniecznie. Ale obskurne mieszkanie w ogóle. Słuchajcie, jak na szeryfa myślałem, że to będzie troszeczkę lepsze mieszkanie, a tutaj patrzcie. Mieszkanie Bigbiego, baśniogród. No, mieszkamy tak trochę, trochę biednie, nie powiem. Okej, żeby nikt do nas nie dzwonił, spoko.
Damn, should have cracked a window.
No, powinieneś też odkurzyć i przyprowadzić się do lepszego mieszkanka. No. Ale po co komu dobre mieszkanie? Klasycznie przemycie twarzy, czyżby? Tak jest, no kto nie przemywa twarzy, jak wraca do domu? Możecie dać znać w komentarzu, czy wy przemywacie twarz, jeżeli wracacie do domu. Ja z reguły tak. To jest takie przyjemne uczucie, odświeżające, albo z rana, no. To jest przyjemne uczucie, takie przemyć twarz zimną wodą.
What a night.
Było grubo, nie powiem. Nie powiem, dobra, co możemy tutaj zrobić? Na początku, stop. Idźmy spojrzeć do zamrażarki. Czy mamy tam jakieś jedzenie w ogóle? Mamy kostki lodu, okej, no to najemy się, czemu nie?
Damn it.
Nie mamy kostek lodu. Nawet sobie whisky z lodem nie wypijemy. Nie fajnie, nie fajnie, dobra. Otwieramy lodówkę i papierosy.
Why do I even own this? Should have got a smaller one.
Nie, to jest alkohol. Co tam jest dalej? No nie wiem, nie wnikam. Dobra, sprawdźmy, co tu mamy w mieszkaniu. W mieszkaniu mamy jakieś papiery. Akta z Sinobrodego.
Bluebeard's file.
Czy coś znajdziemy ciekawego o Sinobrodym? Kto to w ogóle był? Nie kojarzę gościa. Z czego on był?
Trusted this guy.
Nigdy mu nie ufałem, okej. Mamy jakieś jedzenie jeszcze? Chińskie żarcie. Mamy coś tutaj jeszcze może?
Don't even remember ordering that.
No, pewnie dawno temu.
Probably a bad sign.
To chyba zły znak. Też tak myślę, gdzie jest ta księga w ogóle? Ciekawe, co? Gdzie jest ta księga? Czy tutaj będzie księga?
Czekajcie chwilkę. Czy jak O nie, nie zatrzymam gry nawet, ale lipa, słuchajcie. No straszna lipa z tym spolszczeniem. Nie wiem, to spolszczenie mi strasznie zrąbało gierkę, w sensie, że nie mogę teraz klikać centralnie właśnie w przedmioty, tylko muszę bardziej na prawo klikać i to strasznie utrudnia grę, ale mam nadzieję, że tego nie zauważycie w większości odcinka. No jeżeli kiedyś zauważycie, no to trudno, tak jest. Tak musimy grać. To jest ten minus, ale nie szkodzi. Dobra, włączmy może wiatrak najpierw. Nie patrzmy już na niego, tylko go włączmy. O ile będzie działało, będzie działało.
Should help.
Powinno pomóc. No myślę, że będzie miło. A teraz na niego spójrzmy, jak sobie działa.
At least this still works.
Mam zakrwawioną rękę. Wygląda, jakbyś się bił z drwalem albo z kimś. Dobra, co my tu mamy? A co my tu mamy? Jakby to zapytał poszukiwacz. Nic nie mamy. Mamy świnię w domu. <laughs> Słuchajcie, to niezła świnia. Jeżeli ktoś się mnie zapyta, gdzie idę, to mogę mu powiedzieć, że idę z moją świnią na drinka. <laughs> Nieważne. Dobra, spójrzmy na naszego Colina.
<sighs> Oh, not again.
Okej, no mamy świnię, słuchajcie. Możemy porozmawiać z nią?
Hey, Colin. Get up.
Chyba nic nie pomoże, dobra. Klepnijmy go może. Szturchnijmy go. Ale ogonkiem zaruszał.
Oh, hey, Bigby. I'm in your chair, huh?
Mam tylko jeden.
I've only got the one. So yeah.
No słuchajcie, świnie w domu mieć to jest nie lada wyczyn. Ludzie mają psy, koty, chomiki, czasami papugi, ale świni w domu jeszcze u nikogo nie widziałem. I to takiej solidnej świni. O Jezu, jak on się na mnie patrzy, aż mi go smutno się zrobiło. Ale zawsze jak w lodówce nam się skończy alkohol, to możemy sobie zrobić schabowe <laughs> na obiad.
Got a smoke?
Ona pali, ej, w ogóle, słuchajcie. Moja świnia pali pety. To nieźle.
Thanks. Couple thousand more of these, we'll be even on that house you owe me.
A, bo to jest ta świnia, której zdmuchnąłem dom.
This has got to stop. You can't keep sneaking off the farm like this.
Spoko.
The fresh air and sunshine pitch they sell you on is bullshit. I didn't escape out of the homelands to end up in some prison, okay? Don't send me back there, Bigby. You don't know what it's like, okay? You haven't been there.
Nie dramatyzuj.
Come on. That's a little dramatic.
Colin to zapamięta.
That for me?
Nope.
The house didn't blow itself down, Bigby. That's all I'm saying. Do with that what you will. Now, I'm not saying it's reason enough for me to have definitely been offered a drink, but it would have helped ease some of the pain you once caused me, yes. It also would have shown everyone how different you are now.
Napijmy się, bądźmy takimi badasami.
Przepraszam, świnko.
Nice. I take it all back. This is why everyone hates you.
Jestem szeryfem. Muszą mnie nienawidzić. Po prostu wszyscy mnie... Co? Wszyscy mnie nienawidzą?
Everyone hates me.
Nah, I'm just giving you shit.
I'm doing my best here.
Clearly that is not true, what with the selfishness with the bourbon.
A to smutne jest, słuchajcie, jak ludzie robią co w ich mocy, a to nie zawsze jest odwzajemnione.
But, no, hate's the wrong word. They fear you more than anything. You ate a lot of people back in your day.
I thought we were all supposed to have a fresh start here. I can't change the past.
Well, you can't change people's memories either. Look, I'm not saying it's fair, but it's real. People are scared of you. I mean, look at your hands.
Ej, no właśnie uratowałem dziewczynę. Dziwkę, no dobra.
Who'd you get in a fight with?
Ale dziwka to też dziewczyna.
A fable, right? I'm sure you're not going around punching Mundies.
Wasn't my fault.
Nie moja wina. Taka prawda.
I get the impression you say that a lot.
Colin jest niewzruszony. No, się nie dziwię, to świnia.
Think my job is easy? You try keeping a bunch of fables from killing each other. How do you think this all works?
I don't know. How?
By being big and being bad.
By being big and being bad. Don't say that shit in front of people. It's embarrassing.
Jaka wredna świnia w ogóle, ej.
That's the attitude that gets you in trouble. I'm sure you were shitty to everyone you came across tonight.
Nieprawda.
Not everyone.
No dokładnie.
Name one.
<clears throat> Zamilczmy. Nie muszę się chwalić, dla ropucha byłem niemiły, a o pięknej nie chcę nic wspominać.
That's what I thought. Life is easier with friends, Bigby. And we live a long fucking time. I know you like this whole lone wolf thing you got going for yourself. But I've seen the way you look at Snow, okay? You're not fooling me.
Will you shut up?
Well, maybe if my throat wasn't so parched, I wouldn't have to keep talking.
Dobra, dam ci ten alkohol, żeby miał okazję.
Wait, that doesn't make sense.
Just give me a drink, please.
Colin, enough already. I haven't slept in 2 days. I went out a second-story window, and I want to get in 2 seconds of shut-eye before I... Look, if I give you this, will you let me sleep?
Yeah, all right. Probably.
Dam ci już tego drinka, trzymaj, bierz, kumplu. Zostań moją świnią. Nie no, zawsze warto żyć dobrze ze świnią, ale on ma raciczki, on tego raczej nie wypije.
Thanks, baby.
<laughs> A, chyba że wypije to tak, jak świnia powinna to pić. A nie złapie tego po prostu racicami. No ale spoko. I Bigby chyba sobie idzie spać. Myślę, że na was też pora, dlatego widzimy się. Nie, żartuję, żartuję, słuchajcie. Gramy oczywiście, mam dopiero około 11 minut nagrania. Nie, długo spaliśmy?
A, coś czuję, że to jest bestia, słuchajcie, nie wiem dlaczego. Przestań się tak dobijać, człowieku. Gdzie jest moja świnia? Najpierw chcę moją świnię zobaczyć. Dawać mi moją świnię, przestań się dobijać, człowieku. Ale cię kopnę, jak otworzę te drzwi, nie? Ale cię kopnę, jak otworzę te drzwi, człowieku. No, tak cię kopnę. Dobra. Otwieramy, zobaczymy, kto tam jest. Będzie bójka, bajka i brawurka na pewno. Nie.
Bigby!
Nie bestia.
Snow?
Śnieżka.
Come with me.
Okej, to ciekawe. Co się znowu stało? Czemu zawsze muszę być ja wołany?
Snow. Snow!
What? Sorry, I'm... What is it?
What happened?
Co się stało?
I just can't get into it this second. We need to hurry to...
Ja coś czuję, że bestia coś naodwalał.
Hi.
Hello. Good morning.
Kim ty jesteś, człowieku?
Or evening.
<laughs> Yeah.
Mogę cię uderzyć? Jesteś... O nie, nie powiem tego. Dobra, jesteś rudy, człowieku.
These walls are paper thin.
<laughs> Ściany mają uszy. Okej, to ciekawe.
We need to be careful.
Musimy być ostrożni, porozmawiamy na zewnątrz.
We'll talk outside.
Swoją drogą dajcie znać, czy mnie teraz słychać. Mam nadzieję, że jest lepiej niż w poprzednim odcinku. W sensie powinienem być troszeczkę ciszej, ale nie powinno być też przesterów, bo zauważyłem, że zresztą też sami pisaliście, że w poprzednim odcinku były delikatne przestery. Co tam leży martwego? What the fuck? To nie ma... O Jezu, dobrze, to tylko kurtka ochroniarza. Nic się nie stało, wracamy do spania. Nie no, jestem ciekaw, co się dzieje z ochroniarzem. Totalnie, pewnie bestia go porwał. Na pewno będzie bestia. To będzie bestii wina, zobaczycie. Się wkurzył, że pięknie sobie poszła, bo ochroniarz coś wygadał i będzie najpierw ja, a potem będzie jeszcze ten ochroniarz. Najpierw ochroniarz, potem ja umrę. Zobaczycie, tak będzie. A na końcu Śnieżka. I całe miasto, tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, do którego serdecznie was zapraszam. O kurwa.
No.
What the fuck w ogóle?
You knew this girl?
Co jest kurwa? Ej, ja ją uratowałem.
She's not a Mundy, right? Who was she?
What the fuck?
I thought I knew everyone in Fabletown. She looks familiar. I can't place her, though.
Just a girl. We didn't have a whole lot of time to chat.
Ale zabiję tego drwala, nie? Po prostu rozjebię mu tak ryj. Wiedziałem, żeby go szukać, kurwa, wiedziałem.
Woodsman. He attacked her and I stepped in. And he threatened to kill us both.
No, you don't think he...
I don't think anything yet.
Tak, to on. <laughs> Zobaczycie, zobaczycie, na pewno to on.
Give me a second.
It's just terrible.
So, did you see anyone else?
Dążymy do celów od razu.
No, no one.
Od razu, nie? Musimy znaleźć.
No cabs, no voices, Mundies?
Polubiłem tą dziwkę, więc...
Maybe, but no, I don't think so. I would remember.
Okay.
Ale chamsko w ogóle ze strony gry.
Bigby, did one of us do this?
Tak sądzę. Ja to myśliwy, coś sądzę.
There hasn't been a murder in Fabletown in a long time.
All the more reason we shouldn't start a panic before we know what's going on.
A ta gra jest kurwą w ogóle, ej.
I'll have a look around.
Zapoznała nas z dziewczyną, która wydawała się spoko.
Don't have much time before people will be coming through here.
W sensie... Pierwsza postać, która tak naprawdę z nami rozmawiała i nagle ją zabijają. Ja się boję, co będzie dalej, naprawdę. Ale to... Yeah, nie, no nie robi się tak. God damn. Dobra, sprawdźmy, co ma. Cięcie, najpierw zwróćmy uwagę na cięcie.
Strange cut. What did this to her?
What could do something like that?
Nie wiem, nożem na przykład, siekierą.
Very sharp, or something with magic attached to it.
Albo czymś przesiąkniętym magią. Okej. Co mamy w jej ustach? Karteczka.
What is?
Zajebiście, bierzemy. Bierzemy. To jest jakiś liścik albo coś. Wstążka, ej, ona mi ją miała.
It's her ribbon. There's some kind of symbol here.
Huh. I don't recognize it.
What the fuck is going on w ogóle?
Neither do I.
Ej, trochę się boję.
She was placed here with some care.
What do you mean?
You can see that someone didn't just toss her here. She was deliberately placed for us to find.
What kind of monster would do this?
Myśliwy. No kto inny miałby ku temu powód? Ojej, idziemy za krwią, nie? Znajdziemy tego gnojka. A Śnieżka nie chce ci nic mówić, ale ktoś podeptał twoje trawniki.
I'm sorry. This is just so surreal.
<sighs>
What do you want to do next?
Nie wiem, znaleźć mordercę? Boję się, że może jej się coś stać, jeżeli każe jej sprawdzić okolice, a jak każe jej odejść, to możemy nie znaleźć mordercy. Śnieżkę dopiero poznałem, więc... Albo może wypłoszyć go... Nie, będzie lepiej jak sami to zrobimy. Jak wszystko sami zrobimy. Wygońmy ją.
Nothing much else to do.
My poszukamy sobie, ale...
We should move her before anyone shows up. We'll find out more at the business office. She'll be in the books. I'm sure of it. Bigby, do you have any idea what's going on? How did this happen?
Ktoś ją tu przyniósł, to pewne.
Why her?
To wiem.
Someone brought her in from the outside.
Ty też to wiesz.
That makes sense. There's no signs of a struggle. But how do you know?
Nie wiem, nie ma reszty ciała na przykład?
Trust me.
I do trust you, but we're going to need more in terms of actual proof.
O nie, nie może ona będzie myślała, że to ja. Zostawiłeś Śnieżkę z wątpliwościami.
I'm gonna have to tell Crane about this. As long as King Cole is gone, he's acting mayor. He needs to know.
Nie mów nikomu. Don't tell any.
And he's going to find out anyway, so we may as well get out in front of it.
Nie mów mu dokładnie.
Don't tell him. It'll just complicate things. I've got all the motivation I need to find out who did this.
Dokładnie.
He's the mayor.
Deputy mayor. The position's a joke.
To ja tu jestem władzą, rozumiesz, Śnieżko?
I'll think about it.
Just don't want him interfering.
I ja i tylko ja. Musisz mnie słuchać, bo jak nie, to skończysz, <laughs> bo jak nie, to skończysz jak ona.
Crane's not what's important right now. We need to figure out who this girl was so we can find whoever did this. Take this back to Dr. Swinehart. He can take a look at it. I'll meet you at the business office.
Nie chcę nic mówić, ale boję się, obawiam się troszeczkę, że doktor tutaj już, no niestety chyba nic nie pomoże. No i idziemy do... Gdzie my idziemy tak właściwie? Do doktorka idziemy. Bez kolejki, jak VIPy.
What are you, blind? What, you don't see there's a line?
Mogę mu jebnąć od razu?
I've been standing here a half hour already.
Proszę. Dajcie mi taką możliwość.
You get to just walk in? Must be nice being the sheriff. Do whatever the fuck you like.
Pomilczmy. Idźmy dalej. Dokładnie. Chciałem go uderzyć, ale nie było takiej opcji, więc ignore him. Dobrze, dobrze.
Accuse me of impropriety. Yes, I see. You. Because you are the one bringing this to me, Miss Snow.
Czemu mu to powiedziałaś, Śnieżka?
The one who so simply stumbled upon this catastrophe on our very doorstep. The last thing I need with Mayor Cole away is a hysteria. Do you understand me?
Yes, of course I do.
Mogę go uderzyć?
Don't interrupt me, Miss Snow.
You asked me a question.
Don't change the subject. You are to blame for this unpleasantness, Miss Snow.
I brought you this news as soon as I could.
You are trusted to keep things running smoothly around here.
Każę mu spuścić z tonu. Mogę uderzymy.
This is a disaster.
Mogę go uderzyć?
Back off, Ichabod. It's not her fault.
I don't need your help, Bigby.
Instead of trying to assign blame, maybe we should figure out how to catch the fucker who did this.
Oh, says the man who is most to blame for this catastrophe. How convenient.
Proszę, pozwólcie mi go uderzyć.
Sheriff, you are the one charged with protecting the citizens of Fabletown. Your failure to do so cost someone their life and the safety of the entire community. Tell me you've been doing something. Are there any leads? Suspects? Anything. Anything at all. Any shred of evidence you two know what the hell you're doing.
Gówno ci powiem.
Because right now, I have half a mind to fire the both of you.
Dobra. Myśliwy, myśliwy, go.
Woodsman is a person of interest. From what we've been able to gather, he was last seen with the victim.
The woodsman? That drunk wretch was the cause of this?
It's a lead.
Ale nie, no kurwa.
Nothing's certain yet.
To nie mógł być myśliwy.
Well, find him.
Myśliwy był, zabił ręką, udusił i nie robiłby takich ściem.
Get him in here if that's all you have to go on. You two need to get a handle on this situation quickly and quietly.
Kim jest Sinobrody?
The last thing we need is all of Fabletown knowing there's a killer amongst us.
Albo Alfons. Może, a właśnie, może to Alfons? A?
Snow.
Yes?
Sir?
Call Vivian right this minute and let her know I'm coming in early for my massage.
I will.
Where is the bottle of wine you were to purchase?
Mogę go jebnąć?
Bother. Forget it. Can't do anything right.
Proszę.
Do your job, Sheriff, or we'll find someone who can.
Pierdol się.
You know what?
Stop. We'll get on it right away, sir.
Bigby, dlaczego dałeś się powstrzymać Śnieżce?
You would have just pissed him off more.
I dobrze, może bym mógł go jebnąć.
Right.
Well, that could have gone better.
I told you not to tell him.
I know. I probably should have listened to you.
Jak on tak te fajnie fajki wyciąga, że mu po jednej wyskakują?
Oh, Crane doesn't like people smoking and... Never mind.
Dziękuję.
Smoke away.
O co chodziło z tym winem?
Wine to a massage?
Probably a gift. The weird part of that is that he's actually being nice to someone. I know I bought that damn bottle.
Is he gone?
Yes, thankfully.
Kim ty jesteś? God damn, już powinienem... Wino mu zajebał, ej. <laughs> Nachlany lata w ogóle.
Bufkin!
Hello, Miss Snow.
Bawki.
Drinking? This early? Where did you get that?
It was by Mr. Ichabod's desk.
Then don't you think it probably belongs to him?
Maybe.
Czy z lataniem nie jest tak jak z prowadzeniem auta, że po pijaku nie wolno, na przykład? Gdzie masz oczy, człowieku?
How are you today, Mr. Bigby?
On się wydaje miły, powiedzmy mu, że dobrze.
Fine, Bufkin. Thanks for asking.
Bufkin, get the books.
Which books?
The ones with all the fables in it.
No, Bawkin jest dobry.
Not sure that was any more specific.
<laughs>
Bring the first three.
Be back in a few minutes.
Ej, ja powinienem odcinek kończyć, ale no nie mogę, to jest zbyt ciekawe, słuchajcie.
He knows the ones I'm talking about. There's bound to be information on her here. Somewhere. We'll at least be able to get her real name from the books whenever Bufkin finds them. In the meantime, poke around. Maybe the mirror can help.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
I really have to get this appointment squared away, but let me know if you need anything.
Ty, Soulson, ty.
Hello, Vivian.
<laughs> Nie, no żartuję.
Hi, Snow White.
Dobra, to jest ten moment. Halo, Vivan, dzień dobry, tu Śnieżka, asystentka pana Crane'a, tak? Dzwonię, żeby poinformować, że harmonogram pana Crane'a na później się zwolni, więc przyjedzie do pani trochę wcześniej.
Filled up for the rest of the day and he's coming in early for his appointment.
Posłuchajmy ją, co mówi. Co mówisz? O czym rozmawiasz? No, mów coś, mów coś, ale już, Śnieżko.
Yes, that's right.
Tak, to prawda, nie.
Mm-hmm.
Dostaliśmy rachunek. Tak, wszystko zostanie załatwione.
No, we got your invoice.
Oczywiście, mogę poczekać.
Yes.
Dobra. W tym momencie ja się z wami żegnam.
It should be squared away.
W następnym odcinku, słuchajcie, rozwiązujemy zagadkę morderstwa. Myślałem, że... O kurwa, jest odbicie, ej. A to jest stara gierka, jest odbicie, nie? A odbicia są ciężkie w grach do zrobienia, z tego co wiem z TV gry na przykład. Dobra. Nieważne, słuchajcie, wielkie dzięki za oglądanie. W następnym odcinku znajdziemy mordercę. Znajdziemy. Zaczniemy szukać mordercy naszej prostytutki. No i porozmawiamy sobie z lusterkiem i dowiemy się, kto jest najpiękniejszy w świecie. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie. Zapraszam was już do następnego odcinka, który pojawi się za tydzień. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.